Witajcie ponownie. Kolejny rachunek, kolejny filmik. Mam nadzieję, że będzie w miarę szybko i krótko i tym razem już bez yy, błędów między innymi ortograficznych. Jestem wdzięczny za wszelkie komentarze, nawet te nieco złośliwe czy też uszczypliwe. Yy, tak jak wspomniałem, kolejny rachunek, kolejne pół roku z fotowoltaiką. Jak to się przedstawiało? Właściwie w tym momencie już jestem w stanie wysnuć czy jakieś wnioski, czy też po prostu dokonać jakiegoś tam porównania co do zeszłego roku. Jak to wyglądało? To, co tutaj widzicie, czyli mamy bieżący rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy i jeżeli chodzi o produkcję w pierwszym półroczu, to jest tysiąc siedemset sześćdziesiąt jeden i czterdzieści pięć setnych kilowatogodziny. W zeszłym roku jak to się przedstawiało? Jeżeli weźmiemy sobie właśnie, porównamy to z poprzednim rokiem, okazuje się, że tu było aż tysiąc dziewięćset trzydzieści pięć kilowatogodzin, więc no, pi razy drzwi około dwieście kilowatogodzin więcej, więc można powiedzieć, że to półrocze jest słabsze względem tego poprzedniego. To też było związane między innymi z tym, że przez tam trochę stycznia, trochę lutego leżał śnieg na panelach. Na pewno by była ta różnica trochę mniejsza, ale, ale nie ma co liczyć na to, żeby było to nawet zbliżone do siebie. Po prostu jest słabsze półrocze. Tak to wygląda. Co się zmieniło w ogóle ze względem zeszłego roku? Pokażę Wam rachunek. Pokażę Wam rachunek, czyli co zostało rozliczone, co zostało do rozliczenia. Jak widać, za żadnego miesiąca nie mamy przeniesienia. Wszystko jest rozliczane, znaczy może nie tyle z miesiąca, tylko z półrocza. Nic mi nie przechodzi, nic nam nie przeszło na następne półrocze. Wszystko zostało pobrane. No i stąd też dopłata, tak, bo to <clears throat> było zużyte więcej niż instalacja dała radę wyprodukować. Co się zmieniło względem ostatniego rachunku? Skoczyła nam opłata, yy, opłata mocowa, yy, która tak, tak wygląda. Yy, no jest to zawsze kilka tam dodatkowych yy, złotych. No i właściwie tyle. Tak to, tak to mniej więcej yy, wygląda. dziesięć czterdzieści sześć opłata mocowa, dziesięć czterdzieści sześć netto miesięcznie, czyli tak naprawdę dobre sześćdziesiąt złotych na pół roku, nawet siedemdziesiąt. Za to tylko, że jest instalacja powyżej dwa tysiące osiemset kilowatogodzin. dwa i osiem dziesiątych kilowata. Więc no jest to dodatkowo, dodatkowa no, da, danina i to tutaj nie mamy za bardzo wyjścia. Co więcej, powiem Wam tak, no, staraliśmy się tak naprawdę w tym półroczu używać wszystkich urządzeń typu pralka, nie wiem, zmywarka czy piekarnik w ciągu dnia, żeby właśnie ograniczyć też to zużycie. No, jak widać, średnio się to zdało. Co więcej, no z rachunku, to co mam na rachunku, czyli średnia cena za energię wynosi dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, więc prawie złotówkę już mamy względem poprzedniego rachunku, gdzie było to osiemdziesiąt osiem groszy, ale też te średnie, średnie można porównywać, o tak można, tak bym to ujął, ze względu na to, że teraz mam, miałem większy pobór, co oznacza, że jeżeli miałem więcej kilowatogodzin pobranych, to powinna być średnia cena mniejsza niż w przypadku mniejszego poboru. Jak się okazuje, poprzez to, że są właśnie te dodatkowe opłaty, to ta średnia jest, no i plus wzrost ceny, to ta średnia cena kilowatogodziny jest większa niż właśnie poprzednim razem. I co dodatkowo na rachuneo kropka p l znalazłem też średnią cenę kilowatogodziny dla, no, dla województwa mazowieckiego i dla P G E, czyli wynosi ona siedemdziesiąt cztery grosze. Byłoby do zapłaty półtora tysiąca, a tak do zapłaty jest tylko czterysta osiemdziesiąt dziewięć złotych, więc tysiąc złotych do przodu za pierwsze półrocze. Dodałem też sobie pewną tutaj tabelkę, żeby na bieżąco widzieć, ile, ile jeszcze przede mną, tak? Ile jeszcze przed nami, żeby ta instalacja się zwróciła. No i na dzień dzisiejszy jeszcze dwanaście tysięcy pozostało, tak jakby do spłaty, powiedzmy. Ogólnie rzecz biorąc, bez przygód. Dla tych, kto nie oglądał, nie pilotuje jako tako kanału, falownik Fronius, panele Astroenergy i łączna moc trzy siedemdziesiąt dwa, usytuowanie, dach jest lekko skręcony w kierunku południowo-wschodnim, panele rozłożone na dwie strony dachu.
No i tyle właściwie. No, zobaczymy, jak to się będzie dalej rozwijało. Wskazówki, wskazówki standardowo, które powtórzę i chyba będę powtarzał z każdym filmikiem. Przewymiarujcie instalację. Na pewno to przewymiarowanie będzie musiało być jeszcze większe w momencie, kiedy z, w, będziecie się rozliczali na nowych zasadach, czyli już nie jako prosument, a właściwie jako sprzedawca, kupiec. Może w ten sposób. No to co? No to na razie.